Witam wszystkich. W tym tutorialu dowiecie się, jak przesłać film na portal YouTube. By tego dokonać, musicie najpierw założyć konto. Po zalogowaniu się wybieramy zakładkę Prześlij film. Teraz po załadowaniu się strony wybieramy pliki do przesłania. Otworzy nam się nowe okno, w którym musimy wybrać film, który mamy zamiar przesłać. Kiedy już go wybierzemy, klikamy Otwórz i film będzie się automatycznie wgrywał na portal. Teraz po załadowaniu filmu możemy wybrać tytuł, opis oraz tagi. Tagi, czyli słowa klucze, które pomogą nam i naszym znajomym znaleźć filmik. Możemy też wybrać miniatury filmów, czyli pojedyncze zdjęcia, które pokażą się po wyszukaniu filmów. Mamy też zakładkę ustawienia zaawansowane, gdzie możemy wybrać takie opcje jak zezwolenie na komentarze, oświadczenie o napisach, lokalizacja filmowania, data nagrania i tak dalej. To wszystko. Mam nadzieję, że mój tutorial okazał się przydatny.